Siemanko, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Schaft i zapraszam na kolejny odcinek Don't Starve, naszą Wendy. No to co, zaczynamy. <clears throat> Jestem trochę podziębiony, dlatego też mam taki głos. Myślę, że nie będzie to przeszkadzało zbytnio. Dobra. Co my tu mamy? Pozyskaliśmy ostatnio dużo silku z pajączków. O tych tutaj. Tu były gniazda. Trochę poniszczyliśmy. Co byśmy mogli zrobić teraz? Miałem zrobić osobny odcinek pod bazę tutaj. Ale myślę, że to jakoś po tym odcinku zrobimy. W tym odcinku pójdziemy trochę poeksplorować. Albo złapiemy pszczółki w sumie. Mamy silku sporo, więc możemy zrobić siatkę. Nie pamiętam teraz, jak ją się robiło dokładnie. Jedną linę potrzebujemy, no to nie problem, dobra. Siup jest lina. I możemy zrobić siatkę na owady. <clears throat> Tu widzę od razu motylka złapiemy. O, nawet więcej. Fajnie, fajnie. Pyk. Pyk. I pyk. Super. Już mamy 3 motylki. Na jeden ul potrzebujemy 4 pszczółek. <clears throat> Myślę, że to nie będzie problem jakiś. Pszczółki mamy tutaj, więc też tutaj się udamy. Nasionko weźmiemy. Dobrze byłoby zrobić ten ul, dlatego że pszczoły zdążą nam jeszcze wyhodować, no zrobić miód na zimę. A jak wiecie, zima przychodzi gdzieś koło 21, 22 dnia i może być mały problem, bo póki co nie mamy żadnego jedzenia odłożonego, niestety. Co nie jest fajne. Dobra, jest pszczółka pierwsza, już jesteś moja. Kurde, wkurzyły się. Uciekaj, Abi, uciekaj, uciekaj, chodź, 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 chodź. No nie, zaatakowałeś. Fuck. Tą żółtą chcę złapać. Dobra, złapaliśmy. To tych możesz zabić. Zabij jej, Abi, zabij jej pewnie. Niech Abi się z nimi rozprawi. Miejmy nadzieję, że sobie poradzi. Dobra, druga padła. Trzecia padła. I czwarta padła. Super. Idziemy na... O, jest pszczółka następna. Bierzemy. Kurczę, jeszcze jedna pszczoła niech gdzieś wyleci z tego ula i będzie świetnie.
Musimy poczekać, bo one muszą się chyba zrespić. No nie chciałbym za dużo czekać, dlatego że w tym momencie nie ma tych pszczół wojowników, tych właśnie czerwonych, bo Abi je wybiła, a będziemy musieli zniszczyć ten kokon tutaj, znaczy kokon, gniazdo pszczół. Kurczę, wieczór jest, ale nie fart. Nie zdążyliśmy. Jeszcze posiedzimy tutaj, może zaraz wróci jakaś do ulu. Do ula. Nie, niestety nie. No dobra. Mamy 3 pszczółki i ile motylków? Też 3. Motylków możemy złapać jeszcze 3. 3 motylki jeszcze sobie złapiemy. I jedną pszczółkę. No i będzie akurat, tak. Będziemy mieli na ul i motylki zasadzimy, <laughs> jakkolwiek by to brzmiało. Motylki zasadzone, jak zasadzimy motylki, to mamy kwiatki. A kwiatki, jak wszyscy wiedzą, są potrzebne pszczołom do stworzenia miodu. Więc blisko ula będziemy musieli nasadzić kwiatków. No dobra, gdzie nasza baza? Tu jest nasza baza. Mamy bazę już naszą, dobra. Kubskiem spalimy chyba, tak myślę. Dwa. Dobra, od razu na maksa. Złoto. Złoto chyba mieliśmy gdzieś tutaj, nie? Mamy, dobra, 18 złota. Co jeszcze mamy? Co jeszcze mamy? Tutaj coś jeszcze mamy, węzełek ten. Tutaj to mamy już dwa węzełki. A dlaczego to w ogóle nie mamy? Aha, bo... Dobra. To sobie zużyjemy, bo szkoda miejsca. Marchewki sobie upieczemy na ognisku. Raz, dwa, trzy, cztery. Chyba wszystkie upiekę. Bo widzę, że mamy dość sporo. Bardzo głodni jesteśmy ogólnie, no. O. Tego słowa mi brakowało. Dobra, te dwie sobie zostawimy. Motylki też sobie zostawimy, nasionko weźmiemy. Kurczę, jaka bieda tutaj u nas. Strasznie, strasznie. Przydałoby się jeszcze zrobić drugą tą, następną skrzyneczkę, jak na jakieś pierdoły. Ale kurczę, no nie mamy nawet drewna. Masakra jakaś. To wszystko trzeba wykarczować, dobra. To tu jak już ten narożnik, to zrobimy sobie może las tak w narożniku do wycinania. Nie powinno być źle. Dobrze by też było zrobić garnek. Na pewno więcej głodu dzięki temu będziemy mieli. O właśnie, a może zrobimy sobie farmę tych rybek, a nie miodu? Muszę pomyśleć. Dobra, garnek. 6 tego, 4 tego, 3 to. Dobra. Myślę, że teraz w ciągu dnia zetniemy sobie sporo drewna. Po to, żeby właśnie stworzyć ten garnek i tak dalej. Też jakąś część lasu podpalimy. I myślę, że będzie dobrze.
Nie powinno być najgorzej. Co my możemy tutaj jeszcze zrobić? Może porozstawiamy jakieś klatki na króliki, kurczę. O, na ptaki możemy zrobić klatkę, świetnie. Świetnie, świetnie. Tu niech sobie jest klatka na ptaki, nasionko weźmiemy. Nawet nasionko możemy jedno wsadzić, bo mam dość dużo ich. Jako przynętę. Dobra, lecimy dalej. Spróbujemy, zobaczymy, czy motylki wylecą. O, już jest jeden. Złapiemy sobie motylka. Super. Gdzie będzie drugi? O, patrzcie, już ptak się złapał. Widzieliście? Jak szybko? O to właśnie chodzi. Trzeba pomału. Okej. <clears throat> Jesteśmy syci. Lecimy dalej. Ja nie mam w ogóle patyków, kurczę. Dobrze byłoby zrobić, stworzyć, kurczę, zrobić, stworzyć. Pozrywać trochę tych patyczków i narobić klatek na króliki, żeby odkładać sobie już je na zimę. Dobra. Ale teraz idziemy po tą pszczółkę jeszcze jedną nieszczęsną. Mam nadzieję, że nie zrespiły się jeszcze te wojownicze pszczółki czerwone, bo wtedy może być malutki problem. Abi nam jeszcze nie doleciała, znaczy malutki problem, no nie będzie jakiegoś tam wielkiego problemu, ale wolałbym, żeby ich nie było. O, tu mamy ślad koalefanta, może koalefanta byśmy, kurczę, zarżnęli. Też nie głupi pomysł. Kurczę, no nigdzie nie ma pszczół. O, jest pszczółka, super. O kurde, są. Załatw ich, Abi. Pomogę ci nawet. Okej, i to rozwalamy, super. O, to właśnie było nam potrzebne do stworzenia ulu. Mamy miodek, chyba dwie deski tam potrzeba jeszcze na ul. Tak, jakieś same pierdółki. Deski też zaraz pościnamy sobie sporo. I to całkiem sporo tych drzew trzeba ściąć, żeby zrobić skrzyneczkę sobie jeszcze jedną. Musimy tak ściąć, żeby starczyło nam jeszcze na skrzyneczkę. Skrzyneczka to jest 12 sztuk. Mamy w tej chwili 7. No to jakby nie patrzał, trochę trzeba tego naciąć. Ale myślę, że jakoś damy radę. O, od razu sobie pieńki wykopiemy. W sumie będę ciął jak leci. No, może sobie drzewca przywołamy, to go załatwimy też. Albo lepiej nie. Dlatego, że jak przywołamy drzewca, to nasza Abi jest na tyle chora, że będzie go atakowała non stop, non stop, a ona sama jej nie zabije, natomiast on ją bardzo szybko załatwi. A tak patrzę już, który dzień jest i niedługo przylecą do nas pieski, więc jednak wolałbym mieć Abi w tym momencie przy sobie. Okej. Mamy 19 drewna, trochę mało, jeszcze sobie pościnamy. Gdzie mamy siekierkę? Tu jest. Bierzemy tutaj to drzewko.
No, są te patyczki na drzewach. Te drzewka z patykami. To też zaraz pozrywamy. Łopatka. Pyk. Flint możemy zebrać. Te drzewka w ogóle z patykami to wykopiemy sobie i zasadzimy już bliżej naszej bazy je gdzieś. Już zaraz wymyślę jakieś miejsce na nie. Tak, żeby je posadzić, żeby one już sobie tam rosły. Dobra, siatką złapiemy motylki, już widzę. Gdzieś tu widziałem motylka, gdzie on jest? Nie, to motylek gdzie jest, kurczę. No fruwał gdzieś, nie? O, jest jeden. O, i będzie drugi, super. Łap go, łap go! Dobrze. Motylek złapany. Dobra, myślę teraz, co by tu podfajczyć. Chciałbym coś sfajczyć po to, żeby, no. Po to, żeby mieć węgiel. I może zrobimy sobie garnek już teraz w nocy. No dobra, i co to zerwij, jak już tak bardzo masz ochotę i rób siekierkę dalej. I tnij to drzewo. Dobra, mamy 27 już. To nie tak źle, to też jeszcze zetniemy. Drewno to jest podstawa tej w tej grze, bo to tak naprawdę bardzo dużo tego drewna idzie. Tylko że no kurczę, tak cały dzień poświęcić na przykład na wykopywanie, na ścinanie drewna to jest bardzo żmudna praca. Później już to fajnie idzie, dlatego że jak będziemy mieli już świnki w obozie własne, to po prostu nakarmimy jakimś tam mięskiem potwora czy coś. Będziemy mieli na przykład, nie wiem, 4 świnki, tak? To las znika z oczu bardzo szybko, dlatego że świnki nam pomagają ścinać drzewa. Pomagają, właściwie to odwalają całą brudną robotę za nas, bo wystarczy, że my klikniemy raz na drzewo, że chcemy je ścinać i świnki od razu lecą, tak, kill tree i tak dalej. Bardzo fajne są dialogi przy tym. Świnki chcą zabijać drzewa. Okej, mamy. Dobra, mamy praktycznie 2 staki drewna bez jednej sztuki. Kupę dobrze byłoby też pozbierać, zobaczymy. Pyk. Kupę w sumie moglibyśmy więcej i nie palić już kupą, dlatego że dobrze byłoby też zrobić no, farmę. Farmę dobrze byłoby zrobić, tak, farma to dobra rzecz. A co my w ogóle mamy w skrzynce? Mamy jakąś kupę? Czy... O, patrzcie, mamy kupy dwa, ten, praktycznie ponad tak teraz będziemy mieli. Świetnie. Tego grzyba w ogóle zjem, bo mnie denerwuje. Szkoda miejsca w ekwipunku. Dobra. Co możemy zrobić? Co możemy zrobić? Co możemy zrobić? Mamy sporo drewna, ale drewno nam akurat nic nie da. Zróbmy sobie deski, zrobimy sobie skrzyneczkę kolejną.
Super. I struktury i skrzyneczka, dobra. Jest skrzyneczka. I schowajmy sobie slik. To nie, to nie. Miodek nie. To schowajmy. Pszczółki nie, kokon schowajmy na razie. To schowajmy, to schowajmy. Drewna mamy tyle. Schowajmy te 20 na razie. Nasionka schowajmy też. Kupa zostaje. Kupę to w ogóle dorzucimy sobie już, pyk. I weźmiemy stąd też jeszcze trochę. W ogóle tą kupę wezmę, bo może mam już jakieś te na farmy. To zrobimy sobie kilka farm. <clears throat> O, super, mamy na farmy. I kamień też w sumie mamy, to byśmy mogli zrobić te lepsze. O, świetnie. Te lepsze są naprawdę dużo, dużo lepsze. No, czekajcie, bo nasza baza będzie jak szła? W ten sposób? Chyba tak, chyba w ten sposób będzie szła baza. Więc farmy zrobimy sobie gdzieś tu. Szybko, szybko rób, bo ciemno się robi. Dobra. Jest super. Tego ptaka weźmiemy, bo on mnie denerwuje, cały czas napierdziela w tą klatkę. Pyk. Ptaszka. Ptaszka zamordujemy od razu na dzień dobry. Tak. Ugotujemy go sobie, właściwie upieczemy. Boróweczki też upieczemy. I zjemy. Miodek, miodek, no dobra, miodek na razie zostawimy, bo miodek jest o tyle fajny, że on się tak szybko nie psuje. Więc warto... O, super, zrobimy sobie od razu ul. Co jest? Aha, nie mam desek. Nie mam desek, więc już deski robię. O, to. To. Deski. I jedzonko. Mamy ul. Super. Myślę, gdzie tu ul postawić. Ule postawimy sobie gdzieś tak dalej. O, gdzieś tu. Tu. I od razu zasadzimy kwiatków sporo. Wokół ula. No czy sporo? No tyle, ile mamy. Spadaj, Abi. O. No co jest? Sadź tego kwiatka. No czemu nie sadzi? O. Super. No i dobra, pszczółki już nawet dodziałały, już będą nam robiły ul. Kurczę, miód. Będą nam robiły miód. Dawaj, ptaku, moje nasionko. Masz, tu przyleć. Tu jest bardzo fajna miejscówka, możesz przylecieć, tak. O, to sobie jeszcze zasadzimy. W ogóle widzę, jakoś tak dziwnie to wygląda, bo to chciałbym mieć prosto. Nie wiem teraz, jak te kurcze mury idą. Czy tak? Czy tak?
Nie wiem, sprawdźmy. Mam kamień, mam przy sobie. Zróbmy sobie murek ten betonowy. I chcę tylko po to, tylko żeby sprawdzić jako... Nie, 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 nie to! Kurde, no nie miałaś tego robić. Co za wieśniara. Taki dom. Dobrze mówiłem, że taki dom. Czyli tu będzie mur, a później sobie zrobimy tak. Dobra, spoko. Mi to pasuje. Jak najbardziej. Gdzie tu zrobić taki ten murek? Taki murek. Gdzie tu zrobić taki murek? Dobra, wiecie co? Niech on sobie gdzieś tam sobie... Nie, albo mogę tym dorzucić do pieca? Mogę, super. W takim razie to zostawimy sobie do palenia. Dawaj ptaszka i sobie go upieczemy znowu. Super. Dobrze, piórko nie wypadło, bo jesteśmy zbyt głodni, żeby piórka wypadały nam. Dobra. Co zrobimy dalej? Myślmy, myślmy. Warto byłoby iść też na bagna. Po to, żeby... Dobra, spróbujemy. Pójdziemy sobie na bagna po to, żeby spróbować zdobyć tą... Kolec macki. To jest broń. To jest w sumie trzecia najlepsza broń z gry. A dość łatwo się ją zdobywa, tak? Bo wystarczy po prostu, że ten... Że znajdziemy jakąś mackę na bagnach i ją załatwimy. I tam nie wiem ile, ale chyba 50% szans jest na to, że właśnie nam to wydropi. Co jest dość, uważam, dużo. To wcale tak... To nie jest tak mało. Tak naprawdę jak się zabija te macki, to praktycznie 3 na 4 macki wydropią nam takie coś. Także myślę, że to naprawdę nie jest mało. Cześć bawoły. Fajnie, dobrze było też bawoła opierdzielić. O, super, mamy Chestera, ale świetnie. Patrzcie, tu jest jego właśnie Avon, to co mówiłem. I jest nasz Chester. Super, siemano Chester. Poszukajmy teraz macki. Gdzie jest jakaś macka? O, jest macka, świetnie. Abi, atakuj mackę. No nie, czemu nas bije? Co za wredna małpa. No zabije nas. Dobra, idziemy. Kurczę, zginąłem, ale lipa. Nie wierzę. Nie wierzę. To było głupie. To było bardzo głupie. No dobrze. Trudno. W takim razie będziemy musieli zacząć jeszcze raz. Póki co, dzięki za oglądanie i jeśli chcecie być na bieżąco z moimi filmami, to zasubskrybujcie mój kanał. Hej, hej, trzymajcie się.